Nagraj coś.
Felietony.
Siemano.
Co, Łukasz?
No super.
Dzisiaj wygrana.
Ej, nie było cię wczoraj na meczu, ja to poprowadziłem, ale przegrali 1-0. Ale ci powiem, oni kurwa źle nie grali. Wiesz, jakie oni mieli tu sytuację?
No mówił mi Góra właśnie, że mieli fajnie.
Kurde, jeszcze Barto tu był.
Mhm.
Nie wiem czemu. Ty, ale tam w tej drużynie, ale słuchaj, w tej drużynie był jakiś Ukrainiec, nie?
Słaby trener.
Oni grali o 17, on już tu był o pół do czwartej, nie?
Tak.
Przyjechał, ja tu liniował akurat, nie? Ja patrzyłem, ten Ukrainiec wychodzi, na bocznym.
Ale grali tu czy tam?
Ten Ukrainiec wychodzi tu, telefon i chłopie nagrywa, nie? Ja się go pytam, co jest, nie? A on mi mówi, super, beautiful. Chodziło mu o boisko.
<laughs>
<laughs> Bo on myślał, że chyba beautiful.
Super beautiful i tam grają.
I tam grali, no. On chyba myślał, że tu grają, nie?
Dobra, dobra. <laughs> Dobrze, Łukasz, żeś to rozegrał i tyle.
Super. Mi mówi, beautiful.
Co ci się stało w ogóle?
Bark mi wypadł.
No dobrze, no. Ile?
4 tygodnie.
Potem?
Rehabilitacja.
Czyli w sumie?
Z 6 tygodni minimum.
Dzień dobry.
Kłaniam się.
Witam serdecznie. Musimy tak grzybki zbijać.
Popatrz tam! Od razu kara.
O Jezu, popatrzcie.
To jest złoty chłopak.
Siema. Piąteczka.
Witam. Jak tam?
Dzień dobry. Tako.
Jako? Tako?
E.
Mówiłem, że tak przyjadę.
Ale sikor jest, Casio złoty.
Złoty, złoty.
<laughs>
Siema.
Dobry.
Rusio, 3 punkty dzisiaj, bo prezes płaci.
Co?
Cały tydzień, kurwa. Dzień w dzień.
3 punkty, bo kasa leci.
Kasa, prezes płaci, z kopertami chodzi.
Uwoz był?
U mnie go jeszcze nie było.
Ja też jeszcze nie doszedł.
Nie doszedł.
Siema.
Jak tam?
W porządku.
Dzisiaj podstawa, co?
Zobaczymy.
Jak? A kto tam będzie na tej obronie hasło?
No dużo ludzi jest.
Ja, dużo. <laughs> Ciekawe kto. Przyjemny kawalerze, co to masz?
Hajsik.
A, podzielisz się?
Dam ci, dam ci.
Cześć, Gizmen!
Dzisiaj z cukrem.
Masz miejsce?
No jasne. Co, na Dni Pawłowic jedziecie?
Dwa miejsca.
Są ci Pawłowic?
No.
Poważnie są ci Pawłowic?
No to ja teraz mamę zawoziłem.
Mamy?
O kurde, ja nic nie wiedziałem.
To dzień mamy.
Mama nawet śpiewa tam.
Tak?
Ale gdzie? W zespole regionalnym?
Na scenie?
W jakim zespole? Nie pamiętam.
Pectus? Pectus.
To był sen, piękny sen. No pokażę, to będzie mama na mnie krzyczeć, że nie wiem, jak się nazywa.
A dzisiaj, o właśnie, dzisiaj jest dzień mamy, może byś złożył życzenia.
Mamo, najkochańsza, najlepsza na świecie, wszystkiego najlepszego z okazji twojego najlepszego dnia, z Dnia Matki. A i w kaktusie śpiewa? W kaktusie? Nie, chyba nie. W kaktusie śpiewa. Ty!
Cześć.
Pogniewamy się chyba.
Dlaczego?
Gdzie trener wczoraj był na meczu?
W Warszawie.
I dlaczego?
Otrzymałem bon na 40.
Dobra, trzymajmy się to, że to jest tylko bon.
urodziny. Pojechałem pozwiedzać Warszawę i przy okazji zobaczyłem mecz Legii.
Trzymajmy się, że to jest tylko bon. Czyli mówisz, że jak jesteś na początku kulis, to nigdy nie strzelasz bramki.
Nie strzelam, twoja wina.
Okej, zweryfikujemy to po meczu. Jak tam?
Dobrze.
Jaki wynik?
Dzisiaj?
Tu.
A tu?
No tu, u nas. Jaki dzisiaj?
U nas jaki wynik?
No a jaki?
2-1 za Strumienia.
2-1? A czemu tą jedną bramkę musimy stracić?
No musimy, bo oni chyba ja. No.
<laughs>
Zobaczymy. No.
Zobaczymy. Rower. Wygrany. Za karnety. Jak się sprawuje?
Na razie dobrze.
No i tak ma być. Siemano.
Myślę, że
Jak to dzisiaj widzisz?
no jak no, się to muszą wygrać.
Muszą.
No muszą, wygrają.
Nie byłeś w Radziochach, nie?
Nie byłem.
Nie byłeś.
Tam podobno była zażartą walka.
Była. Była i szkoda, że się nie udało, bo mogli w pięknym stylu to odwrócić ten wynik.
Oni ma... Powiem ci, Rafał, szkoda było tego z tym Cieszynem, nie?
No, słuchaj, no to tak samo było teraz w Radziechowach. No to są takie mecze, na które wiesz, no.
Badzio, no.
Myślisz, że masz kontrolę, a tu jednak widzisz, jedna akcja i się kończy.
Ale jest opcja, jest. Widzę uśmiech i zadowoleni szkoleniowca, także
Bo się trener wyspał i dlatego.
wyspał. W końcu może, ale myślę, że dzisiaj będzie dobrze.
W końcu się wyspał, tak?
Trener...
Nie, ja się po prostu cieszę, bo gramy u siebie. Jak gramy u siebie, to jestem spokojny.
I Mozi podobno tam dwie bramki odpalił, takie ja nie widziałem,
Widziałeś? Przecież są skróty na internecie. Na tablet nie widziałeś? Nie masz tableta? Komórki nie masz?
no mam.
Internetu nie masz? Nie możesz sobie zobaczyć?
Podobno dwie, umaśli dwie takie.
Bo ci zasponsorujemy jak co.
Rafałku, ja mam.
<laughs> Dam radę.
Dzień dobry, panie trenerze.
A witam trenera.
Witamy się znowu.
Znaczy operatora.
Ja, gdzie ja trenerem? Operatora. Witamy znowu.
Operatora, no ale ja jestem państwowym trenerem drugiej klasy.
I jak tam? I co, dzisiaj kolejny mecz, to może trener przyniesie szczęście, co?
No jak ja tu to wygrali.
O.
4-5 czy 5-1 to wygrali wtedy.
Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj.
Z Golasowicą.
Bo mamy mało zawodników.
A oni wysoko stoją?
Za nami są, ale mamy tyle samo punktów.
Aha.
Ale no...
A to czemu brakuje zawodników?
Kartki, kontuzje się porobiły, także ten zawodnik, gdzie trener był, co strzelił bramkę, także no ma kontuzję i problemy zdrowotne bardziej.
O? Ja. No. No ale zawsze ten wchodzący ma większe ambicje, żeby się dostać do składu.
Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Oby się pokazali, bo tydzień temu graliśmy w Radziechowach w wyniku 3-1, poszliśmy na 3-3, ale poszła szybka akcja kontra i nas skarcili nam.
Tak to było, pamiętam. No. Tak. Przegraliście.
No, trudno się mówi.
No patrzyłem, bo tu śledziłem to te wasze tam
Dzisiaj możliwość jest do rewanżu.
do rewanżu.
Co tam słychać ciekawego?
O stary.
Jak dzisiaj wygrano?
Fajnie. Myślę, że ja.
Myślimy, nie? Ja też myślę, że ja. Zobaczymy, jak to się wszystko ułoży. Także szansa do rewanżu po Radziechowach. Trzeba wygrać, trzeba. Innej opcji nie ma.
To tam było, kuźwa.
Byłeś? Nie byłeś, ale widziałeś.
Nie, ale słyszałem, ale widziałem bramki.
O, klasa, co?
Bramki były fajne.
Ekstra klasa.
A to się kryje, kuźwa.
Tak. A ty dzisiaj jako kto? Nie grasz?
Nie mogę.
Bo?
Bo zagrałem wczoraj cały w B-klasie. A nikt tego mi nie powiedział, że nie mogę.
Mhm.
No i nie pojechałem z nimi.
Bambik! Ale z ciebie Bambik!
Skała to samo.
Ty.
Skała to samo dzisiaj nie gra.
Nie?
My dwaj.
O, AMG! Ale trener przyjechał twój.
Ja? Jest?
Ja jest, Wyszka jest.
A tam siedzi, widzę go, no.
A siedzi, no bo przyjechał, siedzi, no.
Oni nas przeskoczą.
Hej, Żuri. Jak tam dzisiaj?
Dobrze.
Powiedz coś fajnego.
Co ci mam powiedzieć?
Grałeś wczoraj?
Ja 90.
I co? Podobno mecz sezonu. Tyle sytuacji niewykorzystanej mieliście?
Cały mecz ciśnijmy, a
Przegraliście. No cóż no. Jak to mówi klasyk, raz się przegrywa, raz się przegrywa.
raz się wygrywa.
<laughs>
Nasze.
Popko. I co? Musi pan być w kulisach jako kibic wieloletni.
Nie, nie. Ja.
No.
Słuchaj, oni są bezpośrednio za nami chyba, nie?
Za nami taka sama ilość punktów, prawie tyle samo bramek.
No to nas mogą przeskoczyć.
Mogą nas przeskoczyć, chociaż nie chcemy tego, nie?
No wiem, że nie chcemy, no ale...
Ale mamy lipę, jeżeli chodzi o skład, nie?
Byłeś na tym ostatnim meczu?
Byłem.
No i?
Popłakałem się. <laughs>
Jak w końcówce, ja?
No strzelimy bramkę na 3-3, oni za dwie minutki nam pyknęli.
Ale ładne bramki, strzeliłem ładne bramki, bo oglądał na tym to, co jedna to ładniejszą, no ale...
No. To racja. No ale co zrobić? Co zrobić, jak głowa nie wiadomo co się stało.
No,
Siadło im i tyle, no.
wszystkie trzy mecze,
Tak?
co my zremisowali te.
Tak.
Prowadzić 3-1 i my nie umiemy grać, jak my prowadzimy.
Ja.
To trener im też już mówił.
No i zaraz, tak samo jak tu z tym Cieszynem.
Tak.
Tak był mecz pod kontrolą, to ostatnie 15 minut, nie wiem, tak jakby całkiem inna drużyna grała.
No. No ale co, zobaczymy jak to będzie, nie?
No zobaczymy.
Dzisiaj.
To, że niczemu to nie grozi, no ale
Ja, ale lepiej być na tym szóstym miejscu, nie?
wiadomo.
Wysoko, fajnie.
Wiadomo, bo, a kiedy ta reorganizacja?
Już.
Już?
Już jest, no.
A nie będzie pół ligi spadać?
Nie, bo tam muszą uzupełnić tą piątą jakoś, nie?
Aha, tak, tak.
No także z czwartej tam dużo spadło, do tej piątej.
No ale nie wiesz, ile będzie awansować z naszej? Dwie? Więcej?
Mogą i nawet cztery. Ale nie w tym sezonie. Nie.
Ale no to wiadomo.
No mnie potrzebny jest teraz awans.
Wiadomo.
Ale w przyszłym można zrobić.
<laughs> Dobre by było, nie?
<laughs>
No.
Ja.
Zobaczymy. Na razie nie ma źle. No. Miejmy nadzieję.
Jest i Pietrek, jest i Pietrek.
O, zrobimy tam zdjęcie.
Ja idę ich tam nakręcić. Cześć Pietrek.
Przestań zaś chodzisz i
Panikę się jest.
no.
Szwagry. <laughs>
Te, i co, pełnego składu nie ma.
No.
Jest chyba. Tak.
Nie ma, nie ma.
Kaj.
Nikogo nie ma.
Artura Miłego nie ma.
No.
No jeszcze będzie.
Ja.
Ja,
Marcina Niebisza nie ma. Wojtka Szymona nie ma na obronie.
no.
Ale z Borami też powinno dać.
No.
Trzeba wygrać, no.
No bo za nami też może 41 już punktów.
No to oni są.
Oni są.
No, to trzeba odskoczyć na 44 i już no.
Zabrzydowice wygrały z Rajczą.
Tak?
5. 5.
5-0.
Ojejku, co się stało? Cześć.
Żółwik? Nie, nie dostaniesz żółwika.
Dzień dobry, trenerze.
Witam.
Jak tam trener dzisiaj przewiduje wynik? Będzie dobrze? <laughs> Ta milcząca postawa trenera świadczy o tym, że chyba będzie dobrze.
U siebie. O, słuchaj, u siebie
No. Jest to
ciężki teren strumień tutaj. Ciężko będzie.
ciężko, nie?
To myśmy w okręgówce kiedyś 7 meczy pod rząd wygrali 1-0, 85. Cześć. Bartek, no kurde, Harry Kane nareszcie.
Noga mnie boli.
O Jezu, no i co?
Naderwane poboczne mam. Nic, a nie ma ludzi do grania, kurwa.
No ale to tak tylko przyjąć, pyk. Strzelić jedną z bliska, pyk.
Mądrze stać.
Taką jak ten wczoraj z Rakowa. No,
No,
liczy się. Te żywieckie drużyny płakały tu.
No.
Wieprze te 6 razy 1-0.
Mhm.
85, 90. Podeszwa, Żyracki, tam Majchrzak. To te czasy właśnie. Ciężki teren.
No zobaczymy, jak to będzie dzisiaj, no. Jest i Gracek.
A te Bory co?
No Bory są za nami, bezpośrednio taka sama ilość punktów.
Aha, czyli taki na równym tym.
Na równe, na równe.
Cześć.
Na równym poziomie powiedzmy, w teorii.
Tak jest, dokładnie. A jak będzie dzisiaj, to zobaczymy.
W teorii.
Januszku, witamy Cię serdecznie na łamach kanału sportowego Wisły Strumień.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Opowiedz nam o Twojej roli w klubie. Dobra, żarty na bok.
Powiedziałbym, moja rola jest krótka. Zajmować się pracą.
Treściwa i krótka. Treściwa i krótka.
Tak.
Jaki wynik dzisiaj przewidujesz?
Pozytywny dla nas.
Pozytywny dla nas. Idą dwa szwagry.
Dobry.
Dwa
Tego tam z tym kokiem na głowie zrób.
szwagry.
Nie nerwuj.
Dwa szwagry. No, także... Dzień dobry, panie Sowa.
Dobry.
Jaki pan wynik dzisiaj przewiduje?
Kurwa, no trzeba jeszcze grać.
Trzeba jeszcze grać, trzeba jeszcze wygrywać, nie?
No bo co to kurwa?
Jeszcze idzie awansować, nie?
No.
O, ale o to piąte miejsce trzeba grać
No oczywiście. No teraz jak dziś wygramy, to fajnie, bo się takie no zrobi troszeczkę już...
Bezpieczna strefa.
No.
To nasza droga do celu. Chciałby tak każdy, lecz zazdrości nam wielu. Na boisku naszym walka. Witajcie w mieście, gdzie zielono-czerwone kolo barwy Wisły, klubu dumy naszej doly. Miasto leży nad Wisłą, to dumnie nasze ambicje. Dzieciaki od małego, to ważne, uczą się tutaj. Jak szacunek do barw, to dla nich ważna sztuka. Bo Wisła Strumień to nie tylko drużyna, to duma miasta, nasza wielka rodzina. Nadzieja wciąż płonąca, Wisła Strumień nasza siła rażąca. Ambicja i walka to nasza droga do celu. Tak każdy, lecz zazdrości nam wielu. Na boisku nasza walka trwa do upadłego. Te barwy to jest właśnie coś trwałego. Rywalizacja w sercach, szacunek to nasze życiowe wersy. Zielone wersy, zielono-czerwone, jak sztandar naszej chwały. Pamiętaj o
Co tam?
Dobrze.
I co powiesz ciekawego?
A tata strzelił gola?
Strzelił. Cieszysz się?
Tak.
To piąteczkę mu przybij i powiedz, oby tak dalej. Lewandowski.
2-0? Co? A 2-0?
Nadzieja? Nadzieja. Hi Jack.
Hello.
Jak tam, co tam słychać?
Wspaniale.
Jak wyniczek?
Cieszę się.
Dobry, nie?
No, mecz fajny, wiesz, kurczę.
Poza tymi brakami, co mamy, to się wszystko układa, nie?
No. Ale nie, to jest nawet nie, że braki. Wchodzący drudzy zawodnicy podobny poziom dają, nie? Dla nich szansa.
No, ale wygląda to fajnie.
Bardzo fajnie. Mecz taki otwarty się zrobił. Bory miały tam możliwość tam
Oj, mieli tam chyba trzy sytuacje nawet tam były, nie?
wyrównania. Natomiast no, piłka jest zdecydowanie na razie po stronie gospodarzy.
I oby tak się skończyło.
2-0. 2-0. Wynik bardzo dobry.
Co słychać ciekawego? Co powiesz?
W porządku, dwie kolejki do końca.
I potem co?
Potem wakacje.
<laughs> Okej. A potem?
Wakacje. Potem zobaczymy, no.
Plany są?
No, są możliwości, są.
Są możliwości?
Tak.
Ale to dobrze dla naszego klubu, czy nie?
Zobaczymy, no. Znaczy,
Ważne, żeby grać i nie odnosić no.
kontrakt wygasa, Więc chyba dla klubu bez różnicy, bo będę wolnym zawodnikiem.
Spoko, zawsze możemy cię zatrudnić, nie ma problemu.
Kartę podpiszemy, nie?
No, spoko, a potem cię od razu gdzieś wytransferujemy.
No.
Tak możemy zrobić, nie?
Tak można zrobić, żeby klub sobie troszeczkę przerobił na jakieś piłeczki czy stroje. No nie, zobaczymy, no.
A może na trybunę by się przydało, co?
Proszę?
Może na trybunę.
Można by było pomyśleć, no.
No może tutaj nie, wiesz, może nie ten kierunek, tylko może jakaś włoska robota?
No, na razie może jeszcze zostajemy u nas.
Zejdźmy na ziemię i róbmy swoje,
No, dokładnie.
Nie jest doskonały, lecz ciężką pracą i wyrzeczeniami osiągniesz swój cel i zostaniesz z nami wariatami. Zielono-czerwoni, jak nadzieja wciąż płonąca. Wisła Strumień, nasza siła rażąca. Ambicja i walka to nasza droga do celu. Chciałby tak każdy, lecz zazdrości nam wielu. Na boisku nasza walka trwa do upadłego. Widzisz te barwy, to jest właśnie coś trwałego. Rywalizacja w sercach, szacunek i gesty. To coś więcej niż sport, to nasze życiowe wersy. Zielone wersy, zielono-czerwone, jak sztandar naszej chwały. Pamiętaj o tym, nikt nie jest doskonały, lecz ciężką pracą i wyrzeczeniami osiągniesz swój cel i zostaniesz z nami wariatami. Zielono-czerwoni, jak nadzieja wciąż płonąca.
Wisła! Wisła, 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 do boju, do boju, do boju, Wisełka!
Co?
Gratulacje, Gizi.
W końcu.
Za bramę.
Zapytaj się go, od kogo lekcję bierze.
Od kogo lekcję wziąłeś?
No od tego i od tamtego. Ten strzela, ten też strzela, no.
Wszyscy strzelają.
No ligowcy tak zwani, nie?
<laughs> Jak tam?
W końcu my 3 punkty zdobyli.
Ja? A wywiad zrobisz po meczu?
Kurde, ja niestety nie mogę dzisiaj. Źle się czuję.
Dobra.
Mocny wysiłkowy mecz.
Sorry, ale najładniejszą dzisiaj bramkę strzelił Raki.
Kabib.
Kabib. Kabib. Powiem ci, że brameczka pajęczyna zdjęta. Widziałem to, ładnie to weszło. Prezes ma do ciebie coś. O. Jakie? Z czym?
Ze mną? Do ligi. Do ligi.
Do ligi to można filmik zrobić.
Będziecie kibicami Wisły Strumień? A będziecie w Strumieniu grali? No i to jest bardzo dobre.
<laughs> I gitara.
Ale zdjęcie mam zrobić.
Jak to? Wystarczy film, nie?
No właśnie.
Cześć Liga.
Siemano.
Siema.
No jutro wracam.
Cześć Liga. Cześć Liga. <laughs>